Szanowni Państwo, historia jest pamięcią, jak twierdził Henri Bergson. Fenomen pamięci porządkuje nasze trwanie, pozwala kształtować się nowym pokoleniom wobec tego, co minione. Potrzebujemy pamięci, by móc indywidualnie i zbiorowo nadawać i przyswajać tożsamość. Z myślą Francuza może korespondować porzekadło łacińskie przypisywane Lotariuszowi pierwszemu: tempora mutantur et nos mutamur in illis. Czasy się zmieniają, a my się zmieniamy razem z nimi, my się w nich zmieniamy. Historia wymaga wystąpienia powierników i miejsc pamięci, niczym słynna proustowska herbata lipowa z nieodłącznymi magdalenkami, wskrzeszająca wspomnienia o osobach, miejscach oraz zajściach. Troskę o pamięć charakteryzującą obszar Górnego i Dolnego Śląska wyraża projekt realizowany od dwa tysiące dziewiętnastego roku przez Instytut Myśli Polskiej imienia Wojciecha Korfantego, nazwany Czarna Pamięć – górnicze miejsca pamięci. Działania związane z jego wprowadzeniem skupiały się na uruchomieniu od, na uchronieniu, przepraszam, od zapomnienia wymierającej tradycji górniczej. Symbioza przemysłu wydobywczego i lokalnych społeczności, a także wynikające z ich dziedzictwo materialne i niematerialne, domagała się zawarcia w aktywistycznej formule edukacji kulturowej, wypełnianej w licznych działaniach pracowników naszego instytutu. Była to dokumentacja zabytków pogórniczych, kwerendy, warsztaty, spacery edukacyjne, w końcu upamiętnianie górniczej pracy oraz jej ofiar i miejsc pochówku. Chciałbym, aby nasza konferencja podsumowująca ten projekt przyniosła też refleksję nad detalem, który często ginie w nawałnicy dziejów. A przecież detal jest ważny, konkret jest istotny. Na tle lub w obramowaniu dumnych pojęć jak życie, historia, kultura, społeczeństwo, to właśnie konkret pozwala nam najlepiej uchwycić codzienność. Codzienna krzątanina, jak celnie zauważa filozofka Jolanta Brach-Czaina, otwiera nas nie tylko na wymiar egzystencjalny, ale i metafizyczny. Liczę, że wystąpienia naszych gości skutecznie pomniejszą luki niepamięci o kulturze górniczej. Przy okazji chciałbym Państwu zaprezentować naszą publikację Czarna Pamięć, stanowiąca sumę Naszego projektu. Publikację darmową, którą można odebrać w siedzibie naszego instytutu, ulica Teatralna cztery, Katowice. Będzie ona też dostępna w formie P D F-u na naszej stronie internetowej. Przejdę teraz do zaprezentowania gości naszej dzisiejszej konferencji. Otworzy ją wykład pana profesora Zygmunta Woźniczki, historyka z Uniwersytetu Śląskiego i dyrektora Instytutu Myśli Polskiej imienia Wojciecha Korfantego. Tytuł wystąpienia to Rola górnictwa w rozwoju cywilizacyjno-kulturowym regionu. Następnie oddamy głos pani profesor Dorocie Świtale-Trybek z Uniwersytetu Opolskiego, która przygotowała referat zatytułowany Dziedzictwo górnicze między tęsknotą a nadzieją. Rzecz o wybranych praktykach memoratywnych. Następnie głos zabierze doktor Arkadiusz Gola, miłośnik Śląska, artysta fotografii od lat związany z Dziennikiem Zachodnim. Jego tytuł wystąpienia to Ogrodowa jeden, ostatnia kopalnia węgla kamiennego w Zagłębiu Dąbrowskim. A na zakończenie wystąpi profesor Marian Grzegorz Gerlich, antropolog kultury, etnolog, publicysta, z referatem zatytułowanym Swojska ekumena i jej wyodrębniane miejsca w pamięci zbiorowej górnośląskich społeczności górniczych, ciągłość i zmiana. Niestety pan profesor nie mógł dzisiaj do nas dotrzeć, dlatego w jego imieniu referat jego autorstwa odczyta koordynatorka projektu Czarna Pamięć i historyczka Aleksandra Gorniewicz. Serdecznie dziękuję i zapraszam pana profesora.
Szanowni Państwo, w polskiej tradycji, w polskiej historii zawsze mamy pamięć z jednej strony powstań szlacheckich, powstań narodowych, powstań, <clears throat> których celem była <clears throat> walka o Polskę. Często te powstania najczęściej kończyły się klęską, ale mamy również tradycję ludową, chłopską. Tradycję <clears throat> chłopa, Jego codzienna praca, ciężka praca na roli, <clears throat> ale również jego udział w walce o Polskę, ten mit szlacheckich powstań i mit kos osadzonych na sztorc, które wybijają się o Polskę. I to w naszej tradycji zostaje. Gdy idziemy przez <clears throat> Polskę, to kapliczki, mogiły <clears throat> mówią o tragedii właśnie tej narodowej, <clears throat> mówią o tragedii chłopów, szlachty, tragedii codziennego życia przeplatanej walką o wolność. Ale są i inne regiony, gdzie ta tradycja nakłada się na tradycję ciężkiej pracy, na tradycję górniczą. Takim <clears throat> regionem jest Zagłębie Dąbrowskie, gdzie obok mogił powstańców listopadowych i styczniowych znajdują się mogiły górników, którzy zginęli nie walcząc o Polskę zbrojnie, ale zginęli w wyniku katastrofy górniczej. Podobna sytuacja jest i na Górnym Śląsku. Ta inna specyfika tej ziemi wynika ze, z możliwości, jakie dała rewolucja przemysłowa w wieku dziewiętnastym, która pojawiła się w Europie z Wielkiej Brytanii, <clears throat> która doprowadziła do przekształcenia codzienności, przekształcenia życia na tym terenie. Bo zadajmy sobie pytanie, szanowni państwo, czymżeż był Górny Śląsk i czymżeż było Zagłębie Dąbrowskie, gdy nie było rewolucji przemysłowej, gdy nie było węgla. <clears throat> Były to ziemie pogranicza. Górny Śląsk, <clears throat> w przeciwieństwie do Dolnego, do Wrocławia, Opola, był obszarem stosunkowo biednym. Wyróżniał się tutaj Racibórz, Wodzisław, <clears throat> Bytom. Po stronie zagłębiowskiej Będzin, Czeladź. Ale nie były to miasta tej rangi, takie jak Wrocław chociażby. Natomiast rewolucja przemysłowa zmieniła obraz regionu, nadała dynamizm rozwoju tej ziemi, <clears throat> doprowadziła do awansu cywilizacyjnego.
Oto można powiedzieć, że <clears throat> od początku dziewiętnastego wieku zaczął się ten swoisty wyścig cywilizacyjny, bo oto mamy z jednej strony rozbudowę Górnego Śląska, mamy hrabia, hrabia Reden, jego działania na rzecz powstaje Królewska Huta, budowanie wielkich zakładów przemysłowych, sprowadzania fachowców <clears throat> z Anglii, <clears throat> budowania kopalń w okolicach Tarnowskich Gór, <clears throat> Królewskiej Huty, <clears throat> Katowic. Mamy hrabiego Drucko-Lubeckiego, wcześniej Stanisława Staszica, rozbudowa Zagłębia Dąbrowskiego. Huta Bankowa to jest największa huta w całym Imperium Carskim. To jest budowa kopalni Paryż, ale wielu innych kopalni i to doprowadza do awansu tych ziem. Bo to węgiel, to kopalnie zbudowały potęgę tego regionu, ale jednocześnie dały, szanowni państwo, inną tradycję. Tradycję pracy, tradycję, która nakładała się na tą tradycję właśnie romantyczną, bo przecież ten korpus górniczy, zwróćcie uwagę, jakżeż podobny jest do wojska. Te same mundury, organizacja wojskowa, praca na kopalni zwalniała chłopów od służby wojskowej. <clears throat> Była postrzegana z jednej strony jako działalność również i patriotyczna, ale też i wymagała dużo odwagi, bo ileż odwagi potrzebuje żołnierz, kiedy pod ogniem karabinu przeciwnika idzie do przodu, czy czapką gasi armatę, jak Bartosz Głowacki pod Racławicami, ale ileż odwagi wymaga się również od tego górnika, żeby zjechał tam na dół te trzysta, dwieście metrów i żeby kuł ten węgiel. No, dzisiaj <clears throat> to jest taka technika już daleko posunięta i to nie jest aż tak niebezpieczne, ale nadal jest niebezpieczne. Ale jak niebezpieczne było wówczas? Ile to wymagało odwagi i poświęcenia. <clears throat> Jakżeż to było ciężkie. Czyli mamy, <clears throat> moi drodzy Państwo, nakładanie się innej <clears throat> tradycji. Tradycji ciężkiej pracy. Tradycji, ale też i tej ciężkiej pracy, <clears throat> która jest inna od pracy na roli.
Kiedy <clears throat> można powiedzieć, że ta praca jest ciężka na roli, ale też i ma pewne elementy przyjemności obcowania z naturą. A tutaj człowiek jest <clears throat> zamknięty w czarnej przestrzeni, często wrogiej wobec niego. I ta praca ma elementy walki. Walki <clears throat> z przeciwieństwami natury. Ten węgiel <clears throat> to jest ten skarb, który jednak trzeba tej naturze wyrwać, często za cenę kalectwa czy śmierci. I to przez cały dziewiętnasty wiek <clears throat> wyraźnie budowało inną tradycję na tej ziemi. Tradycję, która była silna po obu stronach tego kordonu granicznego, i w Zagłębiu, i na Górnym Śląsku. Bo chociaż te dwa regiony należały do innych obszarów państwowych, to jednak łączył je jeden element, właśnie element tej pracy, <clears throat> element tych kopalń, to podobieństwo tego krajobrazu. I to był <clears throat> ten element bardzo ważny. I teraz, kiedy ten awans społeczny związany z tą ciężką pracą <clears throat> dokonywał się w tym regionie przemysłowym, on <clears throat> utrwalał w świadomości tego społeczeństwa <clears throat> tą tradycję ciężkiej pracy. I dzisiaj nie ma już w zasadzie tych kopalń. Jest cała polityka, która doprowadzi do no, dekarbonizacji, <clears throat> do likwidacji tego ciężkiego przemysłu. <clears throat> Ale zwróćcie, szanowni państwo, że jednak w dalszym ciągu na tym terenie pozostała ta tradycja górnicza. Bo jeżeli w Warszawie, w Krakowie czy na innych terenach Polski mamy tradycję ludzi wywodzących się ze wsi, ta inteligencja, ona <clears throat> jest pochodzenia albo szlacheckiego, no a już w okresie Polski Ludowej chłopskiego. I jest ta tradycja, <clears throat> kiedy mój dziadek, mój pradziadek miał gospodarstwo na wsi. Tak? <clears throat> Ja o tym pamiętam. Ta chłopskość w dalszym ciągu we mnie jest, ale tutaj na Śląsku i w Zagłębiu Dąbrowskim nie. Bo mój pradziadek, mój dziadek nie miał gospodarstwa rolnego, tylko pracował na kopalni. Był górnikiem, hutnikiem.
<clears throat> Był człowiekiem, no, który w ciężkim przemyśle funkcjonował. I tutaj <clears throat> następuje również pewne podobieństwo, że te osady górnicze, one mają też coś ze, z plebejskości, ale jest to plebejskość <clears throat> inna. Plebejskość, która ociera się o plebejskość robotniczą, o tradycję robotniczą. I dzisiaj <clears throat> w młodym pokoleniu mieszkańców tej ziemi ta tradycja górnicza pozostaje. Choćby <clears throat> nie chcieli się często nie te, do tego ludzie przyznawać, <clears throat> ale to funkcjonuje. Ja pamiętam te lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, kiedy w tych osadach robotniczych ludzie nie chcieli studiować. Jak powstał Uniwersytet Śląski, to były problemy na zebraniach partyjnych. To miał być socjalistyczny Uniwersytet Śląski. I naciskano, żeby klasa robotnicza studiowała. Jak się przegląda te protokoły partyjne, to tam <clears throat> się żalą ci sekretarze partii i mówią towarzyszowi Rechowiczowi, rektorowi uniwersytetowi, towarzyszowi Grudniowi, oni nie chcą studiować, bo oni pracują na kopalniach i jeżeli pójdzie do pracy na kopalni, to będzie miał no, ciężką pracę, ale dostanie mieszkanie i dobrze zarobi. Ale jeżeli on pójdzie na uniwersytet i będzie nauczycielem, to zarobi grosze. Jaką będzie miał perspektywę życiową? Niewielką. Dlatego ta młodzież nie chciała studiować. A dziewczyny też nie. No bo po co? <clears throat> To się zmieniło. Dzisiaj, no, na początku, w pierwszej połowie dwudziestego pierwszego wieku jest to dość, to jest niewyobrażalne. Ale <clears throat> ta tradycja pozostała. I jeżeli, <clears throat> powiedziałbym, w sercu przeciętnego Polaka w wyniku awansu społecznego w dalszym ciągu żyje tradycja dworków szlacheckich czy wiejskich chałup, to w tradycji tutaj właśnie Zagłębiaków i Ślązaków żyje tradycja familoków i żyje tradycja ciężkiej górniczej pracy. I to pozostało. Pozostało do dzisiaj. I dlatego ważne jest, <clears throat> że mówimy i myślimy o tej tradycji. Ta tradycja tutaj przez tą książkę <laughs> Czarna Pamięć kojarzy się i jest pokazane są katastrofy górnicze. Miejsca, powiedziałbym, no, cmentarzy, katastrof, czyli swoistej martyrologii tej ziemi.
Bo jeżeli mówimy o martyrologii, to nie była ona tylko powstańcza. Ta praca, jak już mówiłem, miała charakter tego właśnie, tej walki z przeciwieństwami natury. Czyli jest to z jednej strony martyrologia, ale z drugiej strony jest to właśnie tradycja i, moi drodzy, postęp. Bo proszę pamiętać, że rewolucja przemysłowa, która dokonała tutaj bardzo daleko idących przekształceń ekonomicznych, dokonała również bardzo daleko idących przekształceń społecznych. W przeciwieństwie bowiem do innych regionów Polski, te obszary były obszarami, gdzie bardzo szybko dokonał się proces postępu społecznego, bo chłop pracujący na wsi mógł być analfabetą, ale robotnik pracujący w fabryce czy górnik pracujący w kopalni nie powinien i nie był analfabetą. Kapitalista dbał o to, żeby on umiał czytać i pisać. Nie dlatego, że tak bardzo ich kochał, ale dlatego, że jeżeli to był człowiek wykształcony na ówczesne warunki, umiał obsługiwać maszynę. Maszyna wymagała umiejętności czytania instrukcji. Praca w kopalni wymagała pracy zespołowej, dyscypliny, podporządkowania się regulaminowi, przestrzegania pewnych zasad. Wprowadzony został <clears throat> całkiem inny rytm pracy. I to był postęp. Także były to regiony również daleko idącego postępu. Jeżeli w wieku dziewiętnastym, w wieku dwudziestym pod względem analfabetyzmu były to obszary, gdzie ten analfabetyzm był jednym z najmniejszych na ziemiach polskich. Wynikało to <clears throat> właśnie z tradycji i warunków pracy, <clears throat> w jakiej przyszło tutaj pracować. Podsumowując, <clears throat> moi drodzy, można powiedzieć, że rewolucja przemysłowa, rozwój przemysłu był z jednej strony elementem swoistego, powiedziałbym, nieszczęścia to za duże słowo, <clears throat> ale wycisnął swoje piętno na tej ziemi, na ludziach tej ziemi dwojakie. Bo jest to z jednej strony piętno ciężkiej pracy, tragedii górniczych, różnego rodzaju, <clears throat> powiedziałbym, niebezpiecznych sytuacji, ale z drugiej strony był dobrodziejstwem dla tej ziemi, ponieważ doprowadził do awansu kulturowego.
Do awansu społecznego tych chłopów, którzy przybyli ze wsi po reformach uwłaszczeniowych, którzy tutaj stali się wolnymi ludźmi, stali się robotnikami, górnikami i którzy poprzez edukację uzyskiwali szybciej niż w innych regionach ziem polskich poczucie swojej tożsamości, świadomości narodowej i możliwości korzystania z szeroko rozumianych dóbr kultury. To zostało tutaj w tradycji naszego pokolenia, bo nie ma już w zasadzie górnictwa tutaj na Śląsku, ale pozostała ta tradycja, pozostała daleko rozwinięta nauka i paradoks. Największym ośrodkiem pracy jest uniwersytet i szkoły wyższe na Górnym Śląsku, a nie kopalnie. Niemniej jednak, gdyby nie było tych kopalń, to w ten czas o wiele trudniej byłoby zbudować nowoczesny region zarządzany również w dużym stopniu przez dobrze wykształconych i dobrze funkcjonujących menadżerów przemysłu i kultury. I to, ja myślę, jest duży plus tego, tych wydarzeń i duży plus <clears throat> tych zmian, jakie dokonały się na tej ziemi w przeciągu ostatnich dwustu lat. Dziękuję za uwagę.